Witam wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w Blood Omen. Poprzednim razem wróciliśmy do naszej, naszych czasów, które się nieco zmieniły, ponieważ zabiliśmy Williama Sprawiedliwego. No, najwidoczniej coś się zmieniło, nie wiem, może na gorsze, ponieważ teraz walczymy z krwiożerczymi wieśniakami. A do tej pory raczej nie byli tacy ta, tak wrogo nastawieni. Zatem może opuśćmy to miejsce. O, miło. Dwa serca. Cztery. Naprawdę to jest sporo jest tych kul energetycznych. Ciekawe czemu. No dobra. Wszystkie te dziwne afrykańskie chatki zostały zniszczone. No w sumie ma sens, ponieważ William nie żyje, czyli jego armia teoretycznie nie istnieje. A tutaj mamy jakąś jaskinia księżycowa? Hmm. Zaraz to sprawdzę.
I found myself once more in the Nosgoth I knew. The carnage from battle was gone. Yet there was something amiss. From the distance, I heard cries, and a breeze from the south carried with it the faint odor of vampire blood.
Hmm. Kain słyszy jakieś krzyki. Chyba, nie wiem, zapach czy zew wampirzej krwi. No dajcie spokój. Nie mogę tu przejść. Olejmy tego rycerza. Papa. Nara. Co? O, fuck off. No dobra, nie wiem. To pozostaje poza moją wiedzą, jak tam się dostać w takim razie. A nie, można jeszcze... Właśnie, co ja gadam. Można jeszcze przeskoczyć. Przynajmniej spróbować przeskoczyć. Wow. O kurde, weź. Juhu. Dobra, wilk nie reaguje na polecenie przeskoczenia tej śmiesznej barykady. Zatem wnoszę, że jest to niemożliwe. Nieuczciwie, ale jednak niemożliwe. Czyli pójdźmy na ten, na to południe, które tak niepokoi Kaina. Tutaj raczej nic niezwykłego. No raczej nie. Au. Au, dziadu.
Dobra, miasteczko takie jakie jak każde inne. Eee, to bramkarze czy co? <laughs> Nie, nie. Aha, wrogowie. Najwidoczniej i tutaj... Aj, nie wiem przycisk. Najwidoczniej tutaj się zagnieździli ci wieśniacy, którzy lubią sobie dla sportu pomachać kołkami i pochodniami. O, i zniszczona statua.
'Twould seem the folly fell upon my own shoulders. With their sainted King William dead by my hand, the people of the land were consumed by a hunger all their own, for vampire blood.
Haha. I to właśnie, no, całkiem logiczne i całkiem no, fajna. Mógłbym to jakoś inaczej określić. No a cóż. W każdym razie zmieniliśmy historię i jak naciskałem na to słowo, że zabiliśmy Williama Sprawiedliwego, to właśnie jest znaczące, ponieważ zabijając Williama sprawiliśmy, że Nemezis nigdy się nie narodził. Czyli ludzie będą teraz pamiętali Williama jako męczennika, który zginął z ręki wampira. I przez to właśnie ci wieśniacy zostali, nie wiem czemu, albo sami się zorganizowali, albo pojęcia nie mam. Jak na razie. Po prostu wzięli sprawy w swoje ręce i postanowili polować na wampiry. No i tak dokonała się zabawa w podróżnika w czasie. By Kain. Hmm, tu mamy też Steilberg. Mam nadzieję, że dobrze zapamiętałem. O, więcej krwiożerczych. Uff. Nie, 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 nie. Ej, wow. Ledwo co? Okej. Skąd on podlazł? To było dziwne. Zastanawiam się, czy tam jeszcze można skarby jakieś znaleźć. Eee, nope. Tam widzę jakieś ostrza. Już chyba nie będę zbierać ostrzy, bo jak sami mogliście zauważyć... Kurde. Okej. Jak sami mogliście zauważyć, ostrza już nie są tak efektowne przeciwko wrogom. Co jest oczywiście śmieszne, ponieważ wrogami są teraz wieśniacy, a pamiętacie, ile pakowałem ostrzy w pojedynczego wieśniaka? To było dosyć nie... nierealistyczne i dosyć trudne. Ej, no.
Nadal oczywiście będę szukać wszelkich chrzcielnic zepsucia lub dezintegracji, ponieważ one powinny zabijać każdego wroga po jedy- jednym strzałem. Chodź tutaj. No chodź. Okej. O, tam jest bank energii. No. Czy kula energii zresztą. Aż trzech, co? A, na szczęście mam. Prysznic! No to miły odpoczynek po walkach z tymi rycerzami, którzy byli o wiele silniejsi. Ty nie chcesz mnie zabić. W sumie mógłbym pewnie jeszcze do budynków zajrzeć, by się po, by poszukać jakichś dodatkowych artefaktów, ale tu nie ma bramy. Dobra. Jeszcze jeden. Jeszcze dwóch! O fuck, jeszcze ten z kołkami. A zresztą, fuck off. Hehe, kołki ci nie pomogły.
As I wandered about more, the shrieking and cheering became more apparent and defined. There was some sort of gathering to the south, for with each cheer I smelled an outpour of blood.
Hmm. Czyli Kain wyczuwa jakieś, słyszy, że zebrali się jacyś ludzie. No to zaraz to sprawdzimy. A, tu nic nie ma, tu pewnie też nie. O, nie jest. Dobra. Te kule energii zawsze są pożądane. Okej, to jest jakiś las. Uff, już się bałem. Kurczę, ile trzeba mieć krzepy, żeby tak machać tymi kołkami? Jeszcze żeby w ogóle zranić wampira. Uff. Jak widać, oni nie są, nie są przywdziani w jakieś zbroje, nie mają mieczy, tylko po prostu najprostsze narzędzia mordu. Muszę mieć trochę motywacji.
I make no pretense to justify my killing, yet these vampire hunters would cloak their bloodlust beneath a veil of righteousness. Hypocrites! They would make themselves judge and jury. Very well then, let us see how they take to my role as executioner.
Ho, ho.